Dzień dobry, jesteśmy znowu w tym samym miejscu, więc trudno mówić cały czas to samo na przywitanie.
Dzień drobnych.
Dzień dobry. Także tutaj mamy kolejną piłę, Nac 61. Przysłał do nas ją Dariusz, bardzo prosił, żeby sprawdzić, jaką ona ma ustawioną prędkość obrotową silnika. My tego nie robimy, po prostu my się takie rzeczy nie bawimy, my sobie ustawiamy wszystko na słuch, ale skoro prosił i bardzo prosił, no to sprawdzimy dzisiaj, jak ten NAC jest ustawiony, ale to on chciał. A ja jeszcze chciał sprawdzić, powiedzieć, czy on dobrze ostrzy łańcuchy, bo tutaj właśnie jest jego robota, on naostrzył i poprosił, żeby powiedzieć, czy on dobrze ostrzy łańcuch. No to zaraz się przekonamy, Maciej będzie ciął i powie, czy jest dobrze naostrzony.
Tak jest.
A teraz pilarka jest rozgrzana przed chwileczką i zobaczymy, jakie ona ma przez niego ustawione obroty.
Pilarka jest rozgrzana. Trzymaj. Za bogata na w dole.
No to nic, zaraz uruchomię.
Nie czyta. Nie czyta.
Nie, czy to trzeba do świecy.
Ale nie ma jak dostać się tutaj.
Trzeba filtr zdjąć jednak.
No to wtedy nie będzie pracowało tak jak trzeba.
No ja wiem.
No to trzeba ten przewód owinąć tak naprawdę by było za świecę.
Tak? Tak?
Tak. No i zobaczymy, może tak coś pomoże.
Czekaj, ja zresetuję tu, zobaczę co.
To nic to nie da. Czekaj, ja tylko muszę wolne obroty podkręcić trochę.
Żeby lepiej startowała. Czekaj, dobra.
Nie przeczyta tak.
O! Pokazywało coś.
Coś tam pokażę. O, ja muszę jej zdjąć paliwa z dołu, bo ona jest zalewa ją.
No zgaśnie. No jest.
Wolne są 2, 440.
Nawet dobre.
13,5.
900 było. Starczy, starczy.
Ale ona i tak w pracy tego nie uzyska.
No nie, nie. 13 900 nawet skoczyło przez moment.
No.
Także tak ludzie sobie ustawiają maszyny. To są ich prywatne maszyny, każdy może robić co chce.
O, takie moce. Normalnie trzeba paliwa na kierownicę.
No.
Lepiej. Daj jeszcze raz. 12,5 będzie dobrze.
I takie mają być.
Tak.
Takie mają być. Nie róbcie takich wysokich obrotów.
12,5 będzie luks.
12,5 teraz jest ustawiony. Maksymalny. No i co? Teraz sprawdzamy, jak łańcuch ostry.
Słuchajcie, wspaniale naostrzony łańcuch. Wiór leci prostokątny, kwadratowy. Także super robota zrobiona przez pana Darka. Tylko nie mnie, tylko innego. No i pilarka była troszeczkę za wysoko ustawiona na wysokich obrotach. 13 900 było, Maciej?
No.
13 900. A myśmy zmniejszyli na 12,5. No nie chcemy, żeby nic tam się złego nie stało. Także to na to trzeba zwrócić uwagę. Pilarka Nac 61 jest wyjątkową maszyną, bo ona jest inaczej zbudowana od innych pilarek chińskich pokroju Lechman, pokroju Ursus, pokroju Demon. Ona ma w środku zamontowany zupełnie inny wał korbowy. Kiedyś się zastanawialiśmy i wiele osób pytało, czy te wszystkie piły chińskie mają taki sam wał korbowy, takie same tłoki. Okazuje się, że do tej pory tak było. Do momentu, aż powstał NAC CST61 i inne maszyny o innych nazwach też podobno mają konstrukcję jak Nac 61. One mają inne wykorbienie na wale korbowym, wyższe. Inne wykorbienie, poza tym mają pojemność zwiększoną.
I co dalej? No i są dużo mocniejsze. To wykorbienie powoduje, że moment obrotowy jest dużo większy od pilarek tych dotychczasowych, tych takich mniejszych, o pojemności 50 cm3. I NAC będzie wygrywał, będzie zawsze wygrywał, ale co mnie najbardziej uderzyło, to to, że Nac 61 nie ma żadnych wibracji, żadnych nie ma wibracji. Tutaj mamy Lechmana, on też jest taki dość dobrze wykonany, zobaczcie, nawet tutaj ma taką amortyzację dodatkową do rękojeści. No taka dobrze doszykowana maszyna, wierna kopia japońskich maszyn Zenoh, a mimo to NAC oczywiście już teraz jest mocniejszy, ma inne te wały korbowe, ma większą pojemność i to cieszy, że nie ma wibracji. Dlaczego o tym wspominam? Otóż ktoś w jednym z komentarzy poprosił o informację, gdzie można kupić do NACA 61 wał korbowy, bo wszędzie szuka na Allegro i nie może znaleźć, więc zainteresowałem się tym, zadzwoniłem do Krzysztofa. Krzysztof mówi tu i tutaj, taki i taki wał, wskakuję na Allegro, patrzę. No i teraz Wam pokazuję, że jest różnica, widać to wyraźnie na zdjęciach, te odległości korbową, te łożysko korbowe właśnie jest wyżej troszeczkę, także to wykorbienie jest większe. No cały wał jest inny korbowy. Ma charakterystyczne takie miejsca, gdzie zauważycie to potem. Poza tym jest numeracja inna, także to też numerację w zdjęciach teraz pokazuję i jak ktoś będzie szukał, będzie naprawiał, bo NACA 61 warto naprawiać, to jest mocna, fajna piła. Jak ktoś siądzie, także wał łatwo dostać na Allegro, inny jest, także nie pomylcie się z tym. Także fajna piła. Maciej, co dalej robimy?
Kończymy.
Kończymy, także łańcuch ostry, obroty były za wysokie, zmniejszone, pilarka wzorcowo.
Na dole była za bogato, na górze za ubogo.
No to też poprawiłeś, widziałem.
Dobra, kończymy, spadamy.
No, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiamy serdecznie. Do widzenia.
Na razie.
Cześć.